Cześć kochane dzieciaczki, witajcie na kanale MegaDyskont, a dzisiaj mam dla Was cudowną niespodziankę. Niespodzianką będzie ogłoszenie wyników konkursu. Pamiętacie? Domek na Psi Patrol właśnie za chwileczkę może trafić do Ciebie. Jestem naprawdę zauroczona Waszymi pracami. Oczywiście chciałabym wszystkim Wam podziękować, bardzo Was docenić za to, że wysłaliście mi tak piękne prace, ale jedna z nich, no przepraszam, ktoś musi wygrać. Bardzo, ale to bardzo złapała mnie za serce. I jest to praca, którą za chwileczkę zobaczycie. Praca, która wygrywa konkurs, pojawia się właśnie teraz. Moje gratulacje, kochana Maja Piasecka. Domek Psiego Patrolu trafi właśnie do Ciebie. Maja wymyśliła przepiękny pomysł na domek. Jest to domek Misia Paddingtona, który został zaprojektowany przez Maję. Ale mało tego, zobaczcie na kolejne slajdy, które będą się pojawiały. Maja zbudowała swój własny domek, co urzekło mnie najbardziej. Tak więc ogromne gratulacje, wysyłam Ci buziaki i skontaktuj się koniecznie ze mną na adresie mailowym, na którym wysyłałaś mi pracę w celu odebrania nagrody. Którym się nie udało, serdecznie gratuluję. Oczywiście czekajcie na kolejne konkursy, nie martwcie się, bo będzie ich więcej. Ale pamiętajcie też, że możecie bardzo szybko stać się właścicielami domków, które budujemy. Możecie je spotkać na stronie MegaDyskont w zakładce domki D I Y. Tam są wszystkie nasze domki, a aktualnie trwa promocja wakacyjna, także zapraszamy. Teraz zapraszam Was do obejrzenia mojej ostatniej realizacji, a był to domek dla Barbie, projektantka mody, która ma nawet wybieg, także koniecznie bądźcie razem ze mną. Do zobaczenia, moje dzieciaczki, pa pa!